Popularny Koczi zostaje na dłużej w Częstochowie. Zadowoleni będą nie tylko fani, ale też szkoleniowiec Marek Papszun, gdyż Koczi to jego ulubieniec. Raków Częstochowa przygotował w czwartek niespodziankę swoim kibicom. Medaliki bowiem ogłosili przedłużenie kontraktu z Władysławem Koczerhinem. Nowa umowa Ukraińca będzie obowiązywała do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Władysław Koczerhin reprezentuje barwy Rakowa Częstochowa od marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ukrainiec wówczas przeniósł się na zasadzie transferu definitywnego z Zorii Ługańsk. Pomocnik jest jednym z najbardziej doświadczonych zawodników w zespole medalików. Dwudziestoośmiolatek dotychczas rozegrał sto dwadzieścia dwa spotkania w polskim zespole. W tym czasie udało mu się zgromadzić na koncie dwadzieścia pięć trafień, a także jedenaście asyst. Warto wspomnieć, że Władysław Koczerhin ma w dorobku jeden mecz w seniorskich barwach reprezentacji Ukrainy. Środkowy pomocnik rozegrał czternaście minut w meczu towarzyskim z Czechami, które odbyło się we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Raków Częstochowa w trwającym sezonie walczy o Mistrzostwo Polski. Zespół prowadzony przez Marka Papszuna obecnie zajmuje drugą lokatę w tabeli P K O B P Ekstraklasy. Strata medalików do prowadzącego Lecha Poznań wynosi zaledwie punkt. W kolejnym meczu wicelider rozgrywek zmierzy się na wyjeździe z Piastem Gliwice.